Nie byle jacy. Profesjonalni! A gdzie są ten jej koledzy? O, jaki unik zrobił. O ty cholero. A, słabi byliście. Nie szalej. Czy potrzebuję coś? No, tak, oczywiście. Już muszę jakiegoś klucza szukać. Jakby tego było mało, no. Ech. Niestety klucz potrzebuję. <laughs> Ostrożnie otwieram. A już od razu. Dobra. Ustawię się w drzwiach, poczekam na niego. Nie będę szarżował. Widział mnie. O, chodź. O, to ty byłeś. O, <laughs> oni brzmią jak zew godowy lamy. Albo osła jakiegoś. Kurde, żal trochę naboi marnować, trzeba bardziej oszczędzać. Okej. Użyję tego odblaskowego tam. Kurczę, tyle granatów mi się nie użyć. Gdzie? Nie ma! Muszę zacząć więcej granatów używać. Ja tylko marnuję je teraz. O! Sorry, ale shotguna użyję. O, słyszę, ktoś się odzywa, ktoś mnie woła. Czy to ty, kochanie? Wołałeś mnie, skarbie? No chodź. Idzie. To ty mnie wołałeś? Stęskniłeś się za mną? Czy może nie? Oj, chyba nie. Dobra, kolejny błyskowy. I takich prawie nie używam. Oszczędzę trochę amunicji. Zawsze coś, nie? Idzie do mnie. Ja się próbuję z nimi porozumieć, ale oni chyba mnie nie rozumieją. O kurwa, sam się spaliłem. <laughs> Dobrze, że teraz tą kamizelką nie obrywam.
Ale mają zajebisty język. Ci w piątce to chociaż mówią bardziej po ludzku. A ci to ja nie wiem, co nie mówią. Szczerze to ci na wyspie też w ogóle oni w żadnym języku się nie porozumiewają. Wcześniej to było po hiszpańsku. Mówili chociaż, a to? Co to ma być do cholery? <laughs> Języki godowe, zapomniane, starożytne. Żebym tylko w nic nie wbiegł. Cały czas idę. Tu jest jakiś open. Save point jest przede mną, aha. Szczerze to może zapiszę, bo sporo, sporo przeszedłem, już prawie półtorej godziny. Nie, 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 nie tu. Żeby nie ryzykować. Sporo gry przeszedłem i wolę nie ryzykować tego na przykład, że mi prąd odetną. A cholera go tam wie. Co się może zdarzyć. Chociaż jakby mi odcięli, to pewno by mi tak przeszkodziło nagrywanie. Przerwałoby mi i mój głos też by... Chociaż może mam jakiś autosave. Nie wiem, nie pamiętam już. Oby tu nie było tych panów odradzających się. O nie! O nie! Specjalna wersja. O Jezu, jaki ty jesteś piękny. I love you, normalnie. Mua, mua, dam ci buziaczka, chodź tu. Dam ci buzi, buzi. Ty cholero. On ma jednego właśnie z tyłu. Fiut jeden. Już? No właśnie, i to jest problem. Jednego ma na plecach. To jest specjalna wersja. On jest już bardziej... Czemu najpierw... Nie! Nie, ty chuju! O, rozwaliłem mu na plecach. Dobra, mam klucz. A to tego pilnowałeś. Nie dość, że ma o jednego więcej umieszczonego na plecach, to jeszcze ma dodatkowy atak, taki kolcami mi nadziewa chyba, jak jestem w pobliżu. Trzeba być ostrożnym. No to potrafi być chamskie. Nie wiem, czy zabije od razu, nie pamiętam. Wolę się nie wypowiadać, żeby później nie było, że wychodzę na głupka. Tak na przykład z tymi drzwiami. Możliwe, że grałem na easy, no. Tyle lat już minęło, no sporo nawet. Więc mogłem zapomnieć paru rzeczy.
Uuu. Można się tu było z nim w berka nieźle pobawić. No proszę, ja tak go szybko zabiłem. Tu coś w ogóle będzie? Nie. Tu chyba było coś. Kryształki? Kurde, pamiętam, że tu gdzieś coś było. Tak jak porozwalałem. Nie, też nie ma. O, coś znalazłem. Ha. Tak, trzymajmy drogocenne naboje. Nie wiem, wydawało mi się, że tu gdzieś jeszcze były naboje. No, dobra, to nieważne. Jeszcze tu przylecę. Bo tu jest taki mały... Jakby to można powiedzieć... Mały sekret. O, właśnie. To jest dobre określenie. Można tutaj nie iść, można to ominąć. Bo nawet to nie jest wymagane w fabule. Ale jeśli się tu pójdzie, to później będzie takie małe ułatwienie w jednym miejscu.
Welcome.
Trochę się też
Got a selection of good things on sale.
fabuła chyba zmieni dzięki temu.
What are you selling?
Tak, sprzedać kamizelkę. Aha, nie jestem taki głupi. Chociaż przypadkowo pewno mógłbym to zrobić.
Is that all? <laughs> Thank you.
Is it all, stranger? Hehehe. Thank you. Co ja tu mam? Redaj, nie, to chyba.
Ah.
A, dwa emeraldy.
<laughs> Thank you. Is that all? <laughs> Thank you.
W ogóle spineli teraz nie ma. <laughs> Albo ja nie wiem, nie znajdę żadnego.
What are you buying?
Za mało mam na chyba unikalny. Aha.
Come back anytime.
15 tysięcy dostałem za tych fiutów i nadal mam mało. Trzeba uważać. O nie, nie macham nożem. Chociaż nie zabiję go z tej odległości. O! A proszę. Już mi się nie mieszczą. <laughs> Żółty. Gdzie tu? Ten jest czerwony. Znaczy... Zielony z czerwonym pomieszałem. A żółty z żółtym mogę? Nie mogę. Red, yellow, green. Już mi nic nie da, bo chyba wezmę te trzy i będę miał maksa życia. To aż nie mogę tylko te żółte pakować, albo je sprzedawać. One chyba są po 500? Czy po 1000 te żółte? No, ostatni łyk chyba coli na dzisiaj. O, przedostatni. <laughs> Jeszcze trochę sobie zostawiłem. O, żółty. <laughs> Zielony. <laughs> Mi się zaczyna mylić.
A, zrobimy halo baza, halo baza. Halo, halo Mietku, halo, halo Władku. Słyszysz mnie?
This is Leon. Request backup. I repeat, request backup.
<laughs> Nie działa. Kurczę, nie chcę spoilerować, bo bym wyjaśnił, dlaczego tu poszedłem. <laughs> Wyjaśnię może, jak będzie ten moment. Szczerze? Zdałem sobie sprawę z tego, że ja strasznie przeciągam tego Residenta, że za bardzo lubię zwiedzać. I takie tam. Bo ja już powinienem to chyba skończyć. Nie, chociaż... Nie, Resident ten czwórka jest nawet długi. Pamiętam, że oglądałem Let's Play, który miał przynajmniej 70 odcinków. No, to mi się chyba też tyle będzie szykowało. Szczególnie w tym rozdziale. Boże, 2 godziny grania prawie, a ja ciągle jestem w 5.1. Może pozostałe będą trochę krótsze. <laughs> Myślałem, że dwa chociaż złapię podrozdziały. To jest safe, nie. A to dupa. Ja ledwo jeden nawet skończę. One są strasznie długie właśnie. Dlatego to jest najdłuższy. Rekompensatę. O, od razu mnie... No tak, już. Oczywiście. Nie. Jak ich zabić? Granat się chyba stoczy. Shotgun? Tak, mam trochę naboi. Nie, wiem. Oślepię ich granatem. Podbiegnę i pierdolnę. Okej. Pistolet. O, dobra, poszło jakoś. W miarę się udało. Mission successful! Gdzie? Bo się kurwa doczekasz. Nie ma. Ha, nie ma! Teraz musisz zejść po mnie po schodach. Ty niegrzeczny pasożytku. Ty kolego. Dobra, łeb ci odstrzeliłem. Teraz muszę poczekać. Może będzie jakiś pasożyt? Pasożyt, pasożyt? Będzie? Nie ma. Przodować. Najważniejsze to mieć pełny magazynek w każdej sytuacji.
O, Jezu, jak ja nienawidzę tych ze strzałami. Tak, jeszcze trzech. Albo już. <laughs> Tak, snajperką ich wyceluję. Kurde, no jak mnie denerwujecie. Ale mnie wkurzają oni. No trzech ze strzałami. Jeszcze trzech, 10. Jeszcze ten ma hełm. Muszę was po nogach celować. Dobra, jednego mniej. Dobra. Gdzie, cholero? Nóż. Jak ja go dawno nie używałem. Tam jest... Jak on zginął? Ho. Wydało mi się, że przeżył. No dobra. Lepiej dla mnie. Dobra, sprawdzać nie będę sprawdzał. Idę dalej. Idymy, idymy. Oj, coś się obawiam, że naboje mi się kończą. Dobrze mi się wydaje. Więcej granatów. Pamiętać. Więcej granatów! Masz całą masę. Tylko nie przy Ashley, bo ona zbyt głupia i pewno wejdzie na jednego. Dobra, mam klucz. O Jezu, znowu wróciłem do niej. Patrz, jak cię kocham. Za każdym razem wracam do ciebie. Doceń to.
Leon.
Och, Leon!
You okay?
Och, jakie to słodkie, romantyczne.
Let's get out of here.
Zdałem sobie sprawę, że ona ma końską mordę. O Boże, jak ona brzydka z bliska. <laughs> Wiecie, takie z daleka wrażenie. O, jakie cyce. O Jezu, jaka morda. <laughs> O kurde. 10, 11 godzin. O ja pierniczę. Chyba trochę za długo mi się schodzi. No dobra, kończę. Bo ja będę musiał wstawać jutro z rana. To nagram tutaj w innym terminie. Mam nadzieję, że w szybkim. Ja się z wami rozłączam i zapraszam was na kolejne odcinki. Cześć, trzymajcie się, na razie i do usłyszenia.